Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Od razu zanim zacznę gadać, to mm, e, mam do was dwie sprawy. Pierwsza, nie pytajcie się w komentarzach, czemu mnie dodałem tą czołówkę, skoro e, zapowiedziałem, że będzie nowa czołówka dwudziestego drugiego listopada dla nieświadomych. Teraz jest szesnastego listopada. No i ogólnie chciałbym e, powiedzieć, że to jest po prostu ostatni filmik z tą czołówką, ponieważ chciałem tak legendarnie upamiętnić tą czołówkę, ponieważ uważam, że wyszła zarą <laughs> e, bardzo fajnie. E, no więc co? E, a druga sprawa jest taka, abyście zostawili lajka i suba, ponieważ was to nic nie kosztuje, a mi daje naprawdę wiele motywacji do tworzenia kolejnych materiałów. No i chciałbym na wstępie was przeprosić za to, że osiem dni nie było odcinków, ale mam na to parę usprawiedliwień, a pierwsze jest takie, że ja też mam swoje obowiązki, też muszę wypełniać swoje obowiązki, muszę sprzątać dom, robić jakieś rzeczy i tak dalej. Wiadomo, każdy z nas ma obowiązki, nieważne czy masz sześć lat, czy czternaście, to i tak masz obowiązki. No i właśnie też ja tak mam, no bo wiadomo, jest to całkowicie normalne. Drugą rzeczą jest to, że nagrywam na YouTube z pasji i robię na, y, to tylko wtedy, gdy mam ochotę. No i właśnie teraz mnie naszła ochota, więc stwierdziłem, że wrzucę odcinek. Y, no i właśnie, y, właśnie robię to wtedy, gdy mam ochotę, ponieważ to, to jest moja pasja. Więc właśnie stwierdziłem, że okej, znajdzie mnie ochota, bo tak. <laughs> Y, no i co? No i ja już chyba nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Więc na start może zaczniemy sobie od tego, że parę dni temu na oficjalny kanał LEGO dostaliśmy ostatni odcinek z drugiej połowy drugiego sezonu LEGO Ninjago Powstanie Smoków. A kiedy będzie trzeci sezon, nie wiem, ale z tego, co możemy wnioskować po postach na Twitterze dookoła Jata, e, ogólnie to e, są już prace nad czwartym sezonem, więc mam nadzieję, że nie będziemy na trzeci czekali, tak jak to było kiedyś w przypadku tam chyba w czternastego sezonu e, normalnego Ninjago. Zresztą fani Ninjago wiedzą, że zawsze czeka się dwa lata na kolejne, na kolejne odcinki, no bo tak to już jest w LEGO Ninjago. No więc właśnie chciałem tak na szybko o tym wspomnieć.
Chciałbym też powiedzieć, że szykuję dla Was coś mocnego, a mianowicie e, odcinek na mój kanał, e, właśnie z mojego serwera e, Minecraft, który się pojawi na moim kanale, myślę, że w przeciągu e, paru dni, ale uwierzcie, że będzie kozacko zmontowany z fajną miniaturką, więc musicie koniecznie wyczekiwać. Nawet umieściłem post na karcie społeczności, że właśnie umieszczę, e, umieszczę taki fajny odcinek na moim kanale, e, więc no nie pozostało Wam nic, jak tylko czekać. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.